Halo, halo, kochani, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że mnie dobrze słyszycie. Dzisiaj będziemy grać w Ligę Legend. Wczoraj spadliśmy do Platyny cztery. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie comeback i wrócimy do Platyny trzy. I mało tego, może uda się nawet wbić Platynę dwa. Tak więc zachęcam was do oglądania. Możecie też wbić na moje inne, na moje inne kanały, na YouTubie, TikToku. Stawić suba, lajka pod filmikami, jak wam się spodobają, jeżeli poprzednich live'ów nie oglądaliście. Wow, jaki ogar na tym midzie. O kurwa. Super, super, super. Idealny smajcik. Widzieliście czterysta czterdzieści dziewięć H P miał smok. Ale czy taką zasadzkę zrobili na Wukonga? Ja w szoku. Klasa. Dobra, szybko pomożemy Wukongowi. Biegniesz, stary? A, ale nie przeżyję tak. Co? Co? Kurwa, botlane? trzy, dwa, jeden. O. Ciekawe, czy ta Jinx kurwa ogarnie, że możemy wziąć Drake'a, nie? Dobra, report Jinx na pewno. Wychwalałem ją na początku gry. Co za kurwa, no, no nie mogę. Hmm, jeba, co wyliczyła, widzieliście? Zero kurwa jakiegokolwiek, nie wiem, pomysłu na grę. Po co obiektywie brać? Niech enemy dżungla weźmie, znaczy enemy team niech sobie weźmie, będzie dużo lepiej, nie?
dwa tysiące sto. Nie wiem, pomaga ci? Ona mnie kopnęła w dupę. Jeszcze tysiąc golda potrzebuję. Nie, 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 nie. O, super. Ładny ult. O, i idzie ten, dobra. Powrót smoka. Nie, le, le, lecisz dalej tam, wojowniku. Jeba. Stąd im wyjdzie ten. Szybko, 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 ale jestem wolny. Dobrze, że mamy Heralda. Raz tam przypierdolisz Herald. Dawaj zdjęki, klasa. Hmm. Myślałem, że trzy razy przyje... Dobra, czekajcie, czekajcie, to będzie fajny pomysł. Hmm. Całkowicie inaczej to widziałem, ale dobre i to. No, Jinx. Ciekawe, czy ta Tristana by biła wtedy te turety.
O, Wukong! Szanujemy, report Jinx. Dużo le- szybciej, by- szybsza byłaby ta gra, gdyby nie ta Jinx. Ile dostajemy? Zabiera na piętnaście punktów, ale ten Wukong grał. Mm. Report A D carry. Zero play with a team.